Witam serdecznie, szesnastego października, deszczowy dzień. E, dzisiejszy pierwszy filmik na moim kanale nazwę Spełniłem moje marzenia. Kilka miesięcy temu jeszcze byłem kierowcą busa i miałem już dość e, pracy niewolniczej i po trzynastu latach pracy niewolniczej już mówiłem sam do siebie taki tekst. Naprawdę o tym marzę, żeby zostać złomiarzem. I dzisiaj już byłem i coś zarobiłem. Byłem tym osobowym autem na skupie i oddać taki drobny złom. Trochę taki średni, trochę drobny. No i pokażę Wam, że spełniły się moje marzenia. Chciałbym przy okazji pozdrowić całe grono poszukiwawczo-recyklingowe. Nie będę wymieniał z imienia każdego, bo kogoś pominę i ktoś się obrazi. Wszystkich, którzy używają magnesu neodymowego. Pozdrawiam wszystkich, którzy używają detektorów metalu i wszystkich tych, którzy zbierają złom oraz wszystkich, wszystkich w ogóle. No i końcem sierpnia już zakończyłem karierę moją na busie, na Europie, jako kierowca pracy niewolniczej. No i teraz już pracuję sam dla siebie. Sam sobie jestem szefem i pokażę Wam, jak spełniły się moje marzenia. Oto mój pojazd. Mój pojazd i wczorajsze zbiory. Dwie praleczki, tam jest druga. Dwie praleczki, taki silos. I tam rynna i jakieś, e, jakieś tłumiki po prostu. Koło zapasowe to nie na złom, to moje. <laughs> No i mam taki statek kosmiczny, którym będę przemierzał nasz kraj. I mam nadzieję, że mój kanał się rozwinie. Dzięki Wam. Tak więc spełniłem moje marzenia. Spełniłem moje marzenia. Bo jeszcze kilka miesięcy temu mówiłem sam do siebie. Naprawdę o tym marzę, żeby zostać złomiarzem. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.